Cześć piękni ludzie, witamy ponownie na kanale. Jeśli kiedykolwiek stałaś przed swoją szafą, wpatrując się w swoją ulubioną parę jeansów i pomyślałaś, jak mogę sprawić, żeby wyglądały bardziej dopracowanie, bardziej wyrafinowanie, bardziej jak ja? Jesteś we właściwym miejscu. Dziś dzielę się siedmioma genialnymi trikami, jak stylizować dżinsy jak elegancka kobieta. Bo elegancja to nie przesadne ubieranie się. To świadome dobieranie tego, co nosisz, jak leży i jak się prezentujesz. Dzięki odpowiednim zestawieniom nawet najbardziej casualowe dżinsy mogą stać się częścią olśniewająco wdzięcznego stroju. Numer jeden. Noś jakościowe podstawy. Topy. Pierwszy genialny trik, by podnieść poziom swoich dżinsów, to wszystko, z czym je łączysz. I nic nie przebije ponadczasowego uroku jakościowych podstawowych topów. Ale nie wszystkie podstawy są sobie równe, jeśli chodzi o wygląd chic i spójny. Unikaj przezroczystych koszulek z nadrukami, luźnych, oversize'owych t-shirtów lub czegokolwiek, co wydaje się zbyt casualowe lub dziecięce. Te elementy mogą obniżyć poziom twojego wyglądu i sprawić, że strój wyda się niezbalansowany. Bardziej jak nastoletnie bieganie po sprawunkach niż elegancka kobieta w ruchu. Zamiast tego wybierz przewiewną bawełnę, gładkie materiały modalne lub drobne prążkowane dzianiny. Te tkaniny nie tylko przyjemnie się noszą na skórze, ale też lepiej się układają i zachowują kształt przez cały dzień. Miękki, dobrze skrojony t-shirt, prosty top na ramionczkach lub top z krótkim rękawem w podstawowych lub neutralnych kolorach może być Twoim wyborem dla czystej, dopracowanej estetyki. Kiedy starannie włożysz je w dżinsy, dodają formy i obecności nawet najbardziej casualowemu wyglądowi. Numer dwa. Wybieraj strukturalne topy. Kiedy dżinsy są casualową bazą stroju, zrównoważenie tego luzu strukturalnym topem może podnieść cały Twój wygląd. Pomyśl o topach z odkrytymi ramionami, które subtelnie eksponują szyję, golfach, które dodają czystych linii, świeżych koszulach z guzikami, które oferują dopasowany styl lub dobrze skrojonych kamizelkach, które wprowadzają nowoczesny akcent. Te sylwetki tworzą kontrast wobec swobodnej natury denimu, nadając Twojemu lookowi głębię i przemyślaną formę. Celem jest skierowanie wzroku w górę i zbalansowanie Twojej sylwetki. Strukturalne topy pomagają zdefiniować ramę ciała, dzięki czemu nawet najbardziej luźne dżinsy wyglądają bardziej stylowo. Nie musisz być przesadnie formalna. Chodzi o schludne linie, sprytne krawiectwo i zapewnienie, że top dodaje formę, a nie luźność. W tym sezonie szczególnie polubiłam kamizelki i topy z odkrytymi ramionami.
Stały się moimi ulubionymi elementami dodającymi odrobinę elegancji bez zbędnego wysiłku. Niezależnie czy wsunięte w dżinsy z wysokim stanem, czy zestawione z lekką kurtką, te topy dodają obecności i wyrafinowania. To łatwy sposób, by zamienić denim w dopracowany look, który wciąż pozostaje autentyczny i zgodny z Twoim stylem. Numer trzy. Trzymaj się gładkich, eleganckich kolorów jeansów. Kolor odgrywa większą rolę, niż często sobie uświadamiamy. Podczas gdy postrzępione lub wyblakłe dżinsy w dziwnych odcieniach mogą wydawać się modne, rzadko wyglądają wyrafinowanie. Jeśli Twoim celem jest stylizacja denimu w bardziej klasyczny i elegancki sposób, najlepiej trzymać się ponadczasowych tonów. Pomyśl o ciemnym denimie, który natychmiast dodaje elegancji, lub czarnych dżinsach, które można łatwo wystylizować na luzie lub na bardziej oficjalnie. Biel i ekru również wprowadzają świeży, czysty wygląd, idealny zarówno na casualowe dni, jak i nieco bardziej podniesione okazje. Nawet dżinsy w średnim lub jasnym odcieniu mogą wyglądać pięknie. Pod warunkiem, że mają równomierne tony i nie są mocno postrzępione czy wyblakłe, zachowują wdzięczny i świeży charakter. Te kolory służą jako neutralna baza, dając nieograniczone możliwości łączenia topów, butów i dodatków. Nie konkurują z Twoim strojem, lecz go wspierają. Co więcej, zazwyczaj pasują do wszystkich odcieni skóry i typów sylwetki, oferując bardziej jednolity i elegancki wygląd. Jeśli zamierzasz zainwestować w kilka par jeansów, upewnij się, że przynajmniej jedna jest ciemnym indygo, druga czarną, a może jedna w jasnym, neutralnym odcieniu jak biel lub ekru. Te odcienie pomogą Ci stworzyć nieskończone kombinacje, które zawsze będą wyglądać przemyślanie, dojrzałe i eleganckie, bez poczucia nudy. Numer cztery. Wybierz odpowiedni stan jeansów. Jednym z niedocenianych trików stylizacyjnych związanych z denimem jest dobór właściwego stanu, czyli odległości od kroku do górnej krawędzi paska. Ten drobny szczegół może całkowicie zmienić, jak wyglądasz w dżinsach. Stan dopasowany do Twoich proporcji wydłuży nogi, podkreśli talię i sprawi, że każda stylizacja będzie wyglądać bardziej świadomie i elegancko. Dla większości kobiet dążących do klasycznego, eleganckiego stylu najbardziej pochlebne są dżinsy z średnim lub wysokim stanem. Delikatnie otulają talię i tworzą zbalansowaną sylwetkę, zwłaszcza jeśli połączysz je z wsuniętymi topami lub paskami.
Dżinsy z niskim stanem z kolei często przerywają tors w niezręczny sposób i często wyglądają na przestarzałe lub zbyt casualowe, co trudno podnieść do wyższego poziomu. Jednak bardzo wysokie stan mogą być również problematyczne, szczególnie jeśli nosisz dodatkową wagę w okolicy dolnej części brzucha. W takich przypadkach pas może podkreślać środek ciała w niekorzystny sposób, sprawiając, że stylizacja wydaje się mniej smukła. Chodzi o znalezienie stanu, który delikatnie podtrzymuje Twoją sylwetkę, nie zwracając uwagi na miejsca, które wolałabyś zminimalizować. Wypróbuj kilka różnych stanów i obserwuj, jak współgrają z Twoimi topami i okryciami wierzchnimi. Zauważysz, że odpowiedni stan pomaga sprawić, że Twoje stylizacje będą wyglądać bardziej złożenie, nawet jeśli reszta Twojego wyglądu jest prosta. Numer pięć. Wybieraj strukturalne torebki. Jeśli chodzi o podniesienie stylizacji z jeansami, torebka, którą nosisz, może całkowicie zmienić ton Twojego stroju. Chociaż dżinsy mają naturalnie casualowy charakter, wybór niewłaściwej torebki, na przykład materiałowej czy plastikowej torby, może sprawić, że cały outfit będzie wyglądać zbyt swobodnie lub nawet niedbale. Jeśli chcesz podkreślić bardziej elegancki, przemyślany styl, ważne jest, by unikać zbyt casualowych torebek i zamiast tego sięgnąć po coś, co dodaje kształtu i obecności. Szukaj torebek o czystej sylwetce i wysokiej jakości materiałach. Torebki ze skóry lub skóry ekologicznej w neutralnych kolorach jak czerń, kamel, ekru czy głęboka bordowa będą świetnie komponować się z każdą parą jeansów. Niezależnie czy wybierzesz torebkę na uchwyt, małą strukturalną listonoszkę czy nawet mini torebkę, kluczem jest wybór modeli, które utrzymują swój kształt i sygnalizują świadomość stylizacji. Dobrze dobrana torebka mówi więcej niż tylko funkcjonalność. Mówi o osobistym stylu i dbałości o szczegóły. Nawet w najbardziej casualowe dni strukturalna torebka może natychmiast podnieść twój wygląd, sprawiając, że będzie wyglądać, jakbyś zaplanowała strój od stóp do głów. Numer sześć. Zawsze używaj pasków. Paski mogą wydawać się drobnym detalem, ale robią ogromną różnicę w złożeniu stylizacji, szczególnie gdy stylizujesz dżinsy. Dobrze dobrany pasek definiuje talię, dodaje punkt centralny do stroju i sprawia, że nawet najprostsze elementy wyglądają na starannie dobrane. Niezależnie czy nosisz śnieżno-biały, wsunięty w ciemny denim koszulę, czy dopasowany top z szerokimi nogawkami, pasek kotwiczy cały look i dodaje subtelnej warstwy dopracowania.
Unikaj pasków z przesadnie dużymi lub krzykliwymi klamrami, które mogą obniżyć klasę Twojej stylizacji. Zamiast tego wybierz minimalistyczne paski ze skóry w neutralnych odcieniach jak czerń, jasny brąz, ciemny brąz czy głęboka bordowa. Te kolory pasują do większości odcieni denimu i tworzą czyste przełamanie w talii, podkreślając sylwetkę. Wąski pasek może być tak samo skuteczny jak szeroki. Chodzi bardziej o harmonię, którą tworzy z resztą stroju. Jeśli kiedykolwiek czułaś, że twój outfit czegoś brakuje lub nie wygląda na skończony, spróbuj dodać pasek. Nie tylko poprawi proporcje, ale też pokaże, że stylizowałaś się z troską. Ten drobny detal może zrobić różnicę między przeciętnym a eleganckim stylowym wrażeniem. Numer siedem. Noś dżinsy z obcasami. Połączenie obcasów i dżinsów to ponadczasowy zestaw, który natychmiast dodaje klasycznego i eleganckiego charakteru twojemu wyglądowi. Jest coś wyjątkowo mocnego w kontraście między wyrafinowaną sylwetką obcasa a swobodnym charakterem denimu. Razem transformują twój outfit z casualowego na dopracowany w sekundę. Gracja dobrze dobranych obcasów i struktura klasycznych jeansów mogą całkowicie zmienić twoją prezencję, sprawiając, że wyglądasz schludnie i pewnie nawet w najprostsze dni. Zapomnij o wysokich szpilkach czy masywnych platformach.